Witam Was serdecznie, tutaj Ewelina Frihauf z tej strony, tym razem z Półwyspu, niedaleko Panamy, Punta Chame, więc polecam Wam też serdecznie, jeżeli będziecie w Panamie, przejechać się, bo jest bardzo blisko. Dzisiaj powiemy trochę na temat Maxwell, jej byłego męża, co się dzieje, jak ta cała sprawa się rozegrała i też powiem, co tutaj słychać w Panamie, jak wygląda sprawa ze świrusem. Maxwell w końcu została osądzona i elity już się trzęsą ze strachu, ze względu na to, że na sześć oskarżeń, które jej przypisali, podjęto decyzję, że pięć będzie na jej konto. Każde z tych oskarżeń, czyli przygotowywanie dziewczynek, szukanie dziewczynek dla Jeffrey Epstein i tak dalej, będzie się liczyło od pięciu do czterdziestu lat w więzieniu. Bardzo długo. Z tego, co się dowiedziałam, mogą jej dać mniej więcej dziesięć lat, dwanaście, nie wiem dlaczego tak krótko, bo należy jej się więzienie do końca życia, ale no dwanaście lat to i tak jest długo, ona ma sześćdziesiąt lat w tym momencie. I mogą ją wypuścić po sześciu, ośmiu latach za dobre sprawowanie. Ja tutaj chcę wrócić do historii Maxwell sprzed kilku lat, od dwa tysiące piętnastego roku, co się wydarzyło. W dwa tysiące piętnastym roku Maxwell poznała swojego męża, Scott Burgerson się nazywa, ja go będę nazywać hamburgerem, żeby tutaj algorytmy mnie nie wyłapały. Ma ten facet czterdzieści sześć lat, ona sześćdziesiąt, czternaście lat różnicy między nimi. On wtedy w dwa tysiące piętnastym roku miał żonę Rebekę i przez to, że poznał tutaj Maxwell, to się rozwiódł z tą swoją byłą żoną teraz, Rebeką, z którą ma dwójkę dzieci i zaraz ożenił się w dwa tysiące szesnastym roku z Maxwell. Dlaczego tak się stało? Ponoć mają wspólne zainteresowanie, należą do tego samego klubu. To jest klub, do którego wiele elit jest zapisanych, w tym Bill Gates, Clintonowie i tak dalej. No i niby oni się interesują sprawami oceanu, niby, oczywiście chronią ocean i tak dalej, więc to ich połączyło.
Wiemy, o co chodzi, że <laughs> Scott Hamburger był szefem, bo teraz rezygnuje, słuchajcie, ze swojej pracy. Był szefem dużej organizacji transportowej. Organizacja ta jest liczona na około sto milionów dolarów i on był główną osobą właśnie tam. No i oczywiście przerzucali tu różne rzeczy przez kontenery, łącznie z Panamą. Jesteśmy niedaleko kanału panamskiego, więc temat jest na czasie. I teraz Scott Hamburger rezygnuje ze swojej pracy, no bo skazano jego żonę. Ani razu się nie pojawił w sądzie, żeby jej pomóc, nic. Ponoć oferował pieniądze, żeby ją wykupić, ale się nie dało, więc podjął taką decyzję, że nie chce, żeby firma transportowa ucierpiała na tym wszystkim i żeby jego imię było powiązane, więc dlatego on rezygnuje z takiej lukratywnej pracy. Ponoć Scott Borgerson mieszka w Massachusetts, ma tam dom piętnastomilionowy, ogromny, i koło niego ma swój dom jeszcze Maxwell. Najpierw się wprowadziła do niego w dwa tysiące szesnastym roku, sprzedała swój ogromny, tak jakby bliźniak na Manhattanie też za około piętnaście szesnaście milionów dolarów i na początku mieszkała ze Scottem Hamburgerem w tym ogromnym jego zamku. Potem coś się tam zaczęło dziać między nimi i ona postanowiła kupić kilka kilometrów od tej jego willi swoje mieszkanie, swoją posesję, tak, nie mieszkanie, tylko dom, gdzie została aresztowana. Właśnie F B I wpadło do jej domu, jak była wtedy sama. I yy, teraz Scott zadzwonił wczoraj do Maxwell do więzienia i powiedział, że nie ma zamiaru na nią czekać, że po prostu poznał kogoś innego, poznał inną y, dziewczynę, która jest instruktorem jogi, która też pracuje w gazecie, w mediach. I już media <laughs> oczywiście głównego ścieku o tym tutaj nas informują, że on się wycofuje z tego związku. Scott jak do tej pory jest głównym dyrektorem i tak jakby organizacji Maxwell, którą ona utworzyła, bo już coś czuła pismo nosem po aresztowaniu Jeffrey'a Epsteina w dwa tysiące dziewiętnastym roku, że mogą ją tak samo aresztować, więc wszystkie pieniądze przelała na taką swoją organizację, Trust, gdzie szefem tej organizacji jest właśnie jej mąż. Ale ponoć, nawet jak ona jest w więzieniu, to on nie może tych pieniędzy ruszyć. Jeżeli faktycznie ona będzie dwanaście lat siedziała w więzieniu, co myślę, że tak się nie stanie, powinna dostać ogólnie dożywocie za to wszystko, co zrobiła, No ale niestety dali jej trochę mniej tej kary, ale z tego, co się dowiedziałam, elity już się trzęsą ze strachu. Clintonowie, Bill Gates, który też należał do tej samej organizacji co Hamburger i co Maxwell, ratowania oceanu. I elity się teraz boją, bo Maxwell jest tak jakby jednym procencikiem tej całej organizacji, która robiła różnego rodzaju przekręty, przewozy, handlowanie dziećmi, wiadomo z jakiego powodu, do czego im to było wszystko potrzebne i na tym zarabiali pieniądze, więc się boją teraz, że Maxwell dostanie od rządu propozycję. Słuchaj, albo teraz z nami współpracujesz i wychodzisz z tej paczki, albo będziesz siedzieć. Więc na pewno ona pójdzie na kompromis, nie będzie chciała siedzieć, bo cała jej ekipa kumpli i koleżanek ją zostawiła. Jest ona teraz sama. Wszyscy się od niej odwrócili, łącznie z jej mężem, który, którego trzymała w sekrecie. Nie chciała powiedzieć, kto jest jej mężem, ale oczywiście media głównego ścieku i inne teraz to wygrzebały. Więc sytuacja się zaostrza i w dwa tysiące dwudziestym drugim będzie ciekawie, bo będą aresztowania, będą kolejne osoby zamknięte w paczce, także pozytywnie dla nas. <laughs> Tak jak widzicie, wszystko się po prostu karma działa i wszystko się zmienia na pozytywnie. Wygląda, że, że wszystko jest nie tak, a jednak te wszystkie osoby, zboczeńcy, złodzieje, kryminaliści dostają za swoje, bo Maxwell miała wszystko. Miała kontakty, mogła pracować, mogła zarabiać normalne pieniądze, ale ona chciała się najeść chochelką, nie łyżeczką, więc się teraz tą chochelką udławiła. I teraz jak mają rząd w złotej klatce, no to będą różnego rodzaju deale. A nie sądzę, że teraz ona będzie miała jakiekolwiek skrupuły, czy to do swojego męża, który ją zostawił, jeszcze się obnosi z jakąś inną kobietą, a jest jeszcze w małżeństwie z, z Maxwell, mimo że ona jest w więzieniu. Ale nie chce już w ogóle mieć nic z nią wspólnego, bo boi się o swoją karierę, którą i tak już może stracić, albo mogą się też do niego dobrać. Więc Maxwell ma te wszystkie wiadomości, nie tylko na temat Jeffrey Epstein, co tam się działo z dziećmi, co robili, ale także na temat transportu. I to jest gruba sprawa. Dlatego część różnych właśnie grubych rekinów, <laughs> dyrektorów wielu firm się teraz ewakuuje, bo nie chcą zniszczyć opinii firmy, wiedzą, co się będzie działo i chcą po prostu ratować swoje rodziny, swoje majątki. Część z nich się rozwodzi, przelewa kasę na swoje żony, na swoje dzieci, więc się będzie działo. Trzymajcie kciuki za to wszystko. Mam nadzieję, że kolejne, kolejne właśnie osoby trafią do paczki i w tym będzie pomagała Maxwell. Także wszystko się, słuchajcie, zmienia.
na nasze. Co tutaj słychać w Panamie, jeżeli chodzi o świrusa? To jest naprawdę szokująca, słuchajcie, sytuacja, jeżeli chodzi o świromanię, bo na plaży jest około trzydziestu czterech do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza, jest naprawdę gorąco. Ludzie przychodzą, słuchajcie, w ścierkach na buzi. Więc dla mnie to jest szokujące i dla Was na pewno też. Tak tych ludzi, słuchajcie, przestraszyli niesamowicie, że mają naciągniętą maskę aż tutaj pod oczy. Dzieci, tak samo w Parku Narodowym. Jesteście w Parku Narodowym, gdzie przez trzy godziny przeszły cztery osoby, z tego dwie dziewczynki, siostry, bo były bardzo do siebie podobne, były zamaskowane potąd w Parku Narodowym, gdzie są tylko zwierzęta, natura i tak dalej. Szok, co zrobili tym ludziom. Wydaje mi się, że duży wpływ miał internet, że jest kiepski internet w Panamie. Mimo że mam serwis wykupiony, to telefon mój nie działa, nie dostaję wiadomości i tak dalej, więc spodziewam się tego, że ludzie tutaj, a nie jest tutaj za bogato, oprócz tego dużego miasta Panamy, Panama i stolica Panamy, to ludzie mieszkają bardzo, bardzo biednie i internetu brak, wiadomości mają z telewizji, z mediów głównego ścieku i oni ich po prostu tak wystraszyli, że widząc białą osobę, to uciekają. Jak mnie widzą, to uciekają od razu, tylko mam, nie mam maski, to jest ciał. Ja oczywiście się staram chodzić bez maski, jedynie maskę zakładam dotąd, jak podchodzę do rejestracji w hotelu, a tak to chodzę bez po prostu maski. Ale nie da się tutaj dla tych osób, które tutaj mieszkają. Boją się kary. Kary są dosyć wysokie, około pięciuset do trzech tysięcy dolarów kary za nienoszenie ścierki. A ci ludzie na pewno takich pieniędzy nie zarabiają, więc wystarczyło po prostu dać takie kary, które są nieosiągalne dla tych ludzi. Jakby dali karę dwadzieścia dolarów, to może by było inaczej. Także rodzice upominają swoje dzieci, żeby nosili maski dosłownie pod oczami. Te dzieci się, słuchajcie, duszą. Policji jest ogromna ilość. Tutaj też jechał wen z ludźmi, samochód. Wszyscy byli w środku w masce. W środku są w masce, na autostradzie w nocy, gdzie nie ma nikogo, idzie osoba poboczem w masce. Także tak tutaj wygląda sytuacja. Na plaży w masce, na łódce w masce, więc ludzie naprawdę wierzą, że, że coś im się stanie, że te maski ich, ich ochronią. W ogóle nie mają logicznego myślenia albo są tak przestraszeni przez rząd. Policja jest co chwilę, co chwilę się przejeżdża, jest albo ktoś uzbrojony i y, jeszcze nie widziałam takiej ilości policji jak tutaj w tym kraju.
Straszą, że linie lotnicze są odpowiedzialne za tego nowego świrusa Omikrona, że powinni tutaj teraz wszystkich może nas jeszcze z, nie wpuścić z powrotem do kraju, bo świrus panuje ogromny. Już teraz jest następny świrus. Już nawet nie chcę sprawdzać jaki, ale co chwilę tutaj w Panamie straszą kolejnym świrusem, kolejny wariant, czy wariat, nie wiem już jak to wszystko nazwać, ale jest ten kraj, widzę, ciężko uszkodzony. Polacy się nie dają, Polacy mają takiego, walkę mają we krwi, że się nie poddadzą i uważam, że Polacy są bardzo, <laughs> bardzo inteligentni. To jest naród naprawdę na wysokim poziomie, dlatego my się nie damy, dlatego jesteśmy dla nich zagrożeniem. Tutaj oni się poddali w Panamie Amerykańcom. Amerykańcy zrobili z nimi co chcieli. Też tutaj kraj przeczepili, jeżeli chodzi o naturę. I no teraz oni są już właścicielami kanału panamskiego, ale jeszcze dziesięć lat temu nie byli. I Ameryka chyba miała duże tutaj wpływy, no ale oni im ten kanał tutaj też zafundowali. Także coraz więcej inwestycji amerykańskich tutaj w Panamie i widzę, że się liczą z Amerykanami. No i tyle, słuchajcie, tutaj pokażę Wam jeszcze fajną iguanę, bo przyszła mnie odwiedzić znowu. Kiwa głową, że się zgadza. Wszystko, co mówię, to jest prawda, jeżeli chodzi o Panamę. Także mamy tutaj iguanę. Jest naprawdę piękny kraj, który ma dużo możliwości, no ale trzeba zacząć od dołu, czyli od edukacji dzieci. Dla tych z Was, co chcecie dołączyć jeszcze do kursu aromaterapii dla początkujących, to zapraszam do kontaktu. Mój e-mail będzie tutaj na dole, klub nabosso małpka gmail kropka com i proszę właśnie o e-maile, bo jeżeli do mnie piszecie czy dzwonicie, to nie jestem w stanie odpowiedzieć na Wasze wiadomości. Kurs będzie pięciotygodniowy, poprowadzę go pierwszą klasę z Panamy, <laughs> więc będzie egzotycznie. Tutaj też zwiedzam różne parki narodowe, mam zdjęcia wielu, wielu kwiatów, drzew i cały czas się uczę tutaj o nowej roślinności, zwierzętach, także jest to dla mnie duża nauka i cieszę się, że tu jestem. Kurs będzie pięciotygodniowy, będzie się składał z pięciu spotkań ze mną na żywo, na Zoomie i także z platformy, gdzie są nagrane dla Was materiały. Jest ich bardzo dużo. Jeżeli jesteście na początku swojej drogi, to jest to kurs dla Was. Kolejny kurs zaczyna się dwudziestego stycznia i to będzie kurs siedmiotygodniowy dla początkujących. Czakry, czyli centra energetyczne w naszym ciele, olejki eteryczne I kryształy, czyli kamienie. Więc jest to kurs poświęcony i emocjom, i przerabianiu różnego rodzaju traum, które mamy w naszych centrach energetycznych nieprzerobione i które blokują nam także szczęście czy powodzenie w życiu. Nieraz nie wiemy, co się dzieje, co jest przyczyną, że cokolwiek zaczniemy, to się nie udaje, albo coś się zacznie fajnie i się psuje. I to może oznaczać właśnie, że centra energetyczne w naszym ciele nie są zharmonizowane. Więc my się będziemy uczyć, jak harmonizować te centra energetyczne, które mają niesamowity wpływ na nasze życie. I jeżeli byśmy mieli wszystkie centra zharmonizowane, to by nam się wszystko w życiu udawało, łącznie z tym, żebyśmy byli zdrowi, kompletnie zdrowi. Nieraz jakieś choroby się pojawiają i powtarzają się cały czas, przez to właśnie, że są blokady w danej części ciała. Na przykład tutaj możemy mieć blokadę w okolicach tarczycy i mamy właśnie tutaj problem z mówieniem albo powiedzeniem komuś czegoś. Jeżeli ktoś w dzieciństwie na was krzyczał, na przykład przestań głośno mówić, za głośno krzyczysz, uspokój się, albo dzieci nie ryby głosu nie mają, szczególnie też w szkołach podstawowych, w przedszkolu, nawet na studiach, tak? I myśmy po prostu nie powiedzieli tej osobie, co myślimy na ten temat. Trzymaliśmy to w sobie i przez to, że trzymaliśmy to w sobie, zrobiła nam się blokada tutaj w okolicach czakry gardła, tu jest to centrum. No i mamy teraz problemy z hormonami, z tarczycą, z przytarczycą. I na przykład gubimy wagę albo tyjemy. To też może być taki problem, z którym są związane właśnie te centra energetyczne. Więc będziemy działać przez siedem tygodni. Będę Wam pokazywać różne też techniki, które możecie stosować na sobie, które możecie stosować na swoich rodzicach, dzieciach, które Wam pomogą osiągnąć właśnie balans i harmonię w swoim życiu, w swoich centrach energetycznych, a co za tym idzie zdrowie, obfitość finansowa, powodzenie, pozytywni ludzie będą do Was lgnąć, bo jeżeli macie wysokie wibracje, to przyciągacie ludzi o wysokich wibracjach. Jeżeli macie niskie wibracje, będziecie przyciągać takie osoby podobne do Was. Więc zapraszam serdecznie, tutaj jest kontakt, zaczynamy wkrótce i platforma jest już dostępna dla osób z kursu aromaterapii już od dziś, dla kursu z czakrami za tydzień, więc zostało już niedużo czasu. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, ciao!